Seks dobry wszystkim. Seks dobry wszystkim. Dzisiaj będziemy rozmawiać o czymś, co e, trapi wiele osób. Wiele osób, e, które przychodzą. Znaczy, ja opowiem o tym edukacyjnie, o tym zjawisku, a wy zrozumiecie, dlaczego niezrozumienie tego zjawiska ludzi trapi. Myślę, że tak będzie najlepiej. Dzisiaj też jest dzień, jak widzicie, solo, dlatego że nie wszystko z Alkiem możemy omawiać żartobliwie. To raz. Dwa, nie trzeba zawsze o wszystkim dyskutować. Trzy, no nie ma dzisiaj gadżetu, więc będzie dzisiaj film na temat, wiadomo, edukacyjny, na temat seksualności. Dzisiaj będziemy rozmawiać o wtórnym pożądaniu seksualnym, zjawisku, które zostało opisane i którym w skrócie tak się mówi, ale zostało wpisane w nowy model podniecenia seksualnego, czy reakcji seksualnej, nowy model reakcji seksualnej, w której pojawiło się miejsce na inny rodzaj reaktywności niż tylko spontaniczne podniecenie seksualne. Spontaniczne podniecenie seksualne istnieje w seksualności od początku, kiedy o seksualności się mówi bardziej naukowo. Mówi się o tym, że większość z nas, czy że ludzie odczuwają spontaniczne podniecenie seksualne, potem dążą do aktywności seksualnej, do spełnienia i do no po prostu zaspokojenia potrzeby seksualnej, bo oczywiście przy spontanicznym podnieceniu seksualnym pojawia się potrzeba seksualna, którą chcemy zaspokoić. Dążymy do aktywności seksualnej, po czym uprawiamy tę aktywność seksualną, a następnie ym, mamy orgazm, ukojenie, uspokojenie i powrót do normalności, aż pojawi się znowu podniecenie seksualne i tak dalej. To był kiedyś obowiązujący model. W tej chwili obowiązującym, czy też współczesnym modelem, który dopiero jest jakby tłumaczony ludziom i pokazywany, jest to, że podniecenie seksualne może pojawiać się w wyniku aktywności związanej z seksualnością bezpośrednio. Czyli w wyniku konkretnej aktywności, w którą się angażujemy, jako istoty seksualne. To może być oczywiście pieszczoty, pocałunki z partnerem, przytulanie się z partnerem, bliska, intymna rozmowa, to może być flirt, to może być o, nawet kilka komplementów, które partner powie partnerowi, czy partnerce, czy partnerka powie partnerowi. To mogą być bezpośrednie już bodźce, takie, słuchajcie, wiecie, bardziej konkretne, czyli na przykład, nie wiem, sexy bielizna, którą się zakłada, żeby partnera skusić, albo No, słuchajcie, wszelkiego typu te aktywności uwodzące, takie bezpośrednie, już są w pewien sposób wpisywane w taki bodziec bezpośredni dotyczący tej konkretnej osoby. I wtedy w wyniku tego bodźca pojawia się aktywność seksualna, napięcie i pożądanie wtedy rośnie, czyli jest to wtórne pożądanie, ono się pojawia jakby w efekcie tego, następuje orgazm, zaspokojenie i powrót do normalności. I teraz okazuje się, że są osoby i z badań wynika, że około połowy kobiet głównie odczuwa to, co się nazywa wtórnym podnieceniem seksualnym, czyli dopiero w wyniku bezpośredniej aktywności związanej z seksualnością kobieta się podnieca, ekscytuje i dąży do zaspokojenia. Dopiero w wyniku tej aktywności, nie wcześniej, nie spontanicznie, nie nagle, bo ma potrzebę uprawiać seks. Ale oczywiście, że wiele osób też nadal tak ma. I teraz Wam opowiem, co ja trochę myślę na ten temat. Tak, wiecie, to są moje własne przemyślenia. To jest moja, moje, jakby, jakie ja mam odczucia związane z tą sytuacją. Nasz mózg jest mózgiem zwierzęcym. Mózgiem, który reaguje na otoczenie, odbiera bodźce z otoczenia. Jesteśmy zwierzętami rozmnażającymi się płciowo. Do rozmnażania, do przetrwania gatunku potrzebna jest nam aktywność seksualna. Nasz mózg jest zbudowany tak, że skanuje otoczenie, obserwuje otoczenie na bardziej lub mniej świadomym poziomie i reaguje na bodźce, które w otoczeniu są dla nas jako gatunku seksualne. Oczywiście te bodźce są bardzo subiektywne, to znaczy rzeczy mogą nam się kompletnie nie wydawać seksualne, a być dla naszego mózgu z różnych powodów, ze względu na wychowanie, ze względu na kulturowe jakieś, wiecie, wpływy, które jakby też modelują nasze reakcje seksualne. Więc nasz mózg reaguje na otoczenie, reaguje na to, w jakim my jesteśmy samopoczuciu, czy jesteśmy, nie wiem, najedzeni, czy jesteśmy wyspani, czy jesteśmy zrelaksowani i przy okazji coś, jakiś obraz się przewinie, który nas zaczyna stymulować i bum! Jest spontaniczne pożądanie seksualne. Nagle czujemy się gotowi do uprawiania seksu. Bo wszystko dookoła mówi nam, mm, fajnie byłoby pouprawiać seks. Możemy teraz pouprawiać seks. Wszystkie bodźce, które się dzieją w otoczeniu, są bardzo subiektywne. Sami nawet możemy nie zdawać sobie sprawy, że coś spowodowało w otoczeniu, że zabłysła ta iskierka.
I to jest spontaniczne pożądanie, spontaniczne podniecenie. A teraz wyobraźcie sobie sytuację, że funkcjonujemy na dużym poziomie zmęczenia, realizujemy dużo zadań, jesteśmy zmęczeni, codzienność nas pochłania, opiekujemy się nim dziećmi, domem, mamy bardzo wyczerpującą pracę, wymagającego szefa na przykład. Wracamy do domu albo o, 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 mamy depresję, bierzemy leki i naprawdę powala nas rzeczywistość. I wtedy nasz mózg nie ma siły na to, żeby reagować na bodźce z otoczenia i buch, odczuwać podniecenie seksualne spontanicznie i odczuwać potrzebę seksualną spontanicznie. Ta potrzeba jest wypchnięta na dalszy plan, bo nasz mózg ma bardzo dużo innych zajęć, na które reaguje. Odnajduje inne sytuacje, którymi się musi, z którymi się musi mierzyć. Czy to oznacza, że ta osoba, która nie reaguje na bodźce spontanicznie, nie będzie cieszyć się z seksu i nie chce uprawiać seksu? No, na poziomie fizycznym, takim spontanicznym, może nawet nie myśli o tym, ale na poziomie takiej, wiecie, refleksji, świadomości tego, po co się ten seks uprawia z partnerem, dlaczego ja lubię seks, dlaczego mi on sprawia przyjemność, nagle się okazuje, że może zabraknąć tego seksu. I wtedy ludzie robią różne takie fajne rzeczy, wiecie, mają walentynki, umawiają się na randki, kupują sexy bieliznę po to, żeby właśnie to pożądanie wzniecić, żeby to pożądanie pojawiło się w wyniku aktywności seksualnej, którą jest nie tylko pieszczota i dotyk, ale którą też jest mówienie o seksie, myślenie o seksie, aktywne myślenie o seksie, wiecie, takie bardzo e, racjonalne, no po prostu zaczynamy myśleć o seksie. I wtedy zaczynamy się podniecać, nie spontanicznie, tylko w wyniku bodźca, który wybieramy, na który decydujemy się spojrzeć i zobaczyć. Zdarzają się sytuacje, w których w mojej pracy codziennej przychodzą do sklepu mężczyźni i zdarzył mi się raz, który wyprowadził mnie z równowagi. Większość jest raczej zagubiona i szuka sposobu, więc jak zaczynamy rozmawiać, to bardzo uważnie słucha. Um, I na przykład reaguje bardzo pozytywnie, bo mówi, no to właśnie dlatego tu jestem, żeby tak trochę to wzniecić. Więc fajnie jest, jak partnerzy, bo to najczęściej mężczyźni, ale nie, nie zawsze, też kobiety przychodzą. Partnerzy widzą, co się dzieje i aktywnie, ponieważ sami Bardziej są receptywni, nadal działa u nich to spontaniczne podniecenie seksualne. Próbują przekazać to podniecenie swoim partnerom w taki właśnie sposób. No ale zdarzył się też pan, który wyprowadził mnie z równowagi, bo był wręcz obrażony, obrażony i sfoszony, bo ja powiedziałam, że no jest coś takiego i że czasem trzeba... No na co on sfoszony yy, powiedział, czyli co? Mam coś robić, tak? Samo nie będzie, tak? Ja mam coś robić. Ym, no jeśli chcemy, żeby samo się robiło, a się nie robi, no to mamy inne opcje, tak? Zawsze możemy po prostu podjąć decyzję, że nie chcemy takiego balastu mieć na głowie. Ale jeżeli jesteśmy z kimś z innych powodów niż tylko seks, no to może właśnie warto posłuchać trochę tego, co się dzieje u partnera, u partnerki i zatroszczyć się o partnera i partnerkę w trochę inny, bardziej zmysłowy sposób i nie obrażać się na to, że musimy dokonać tych zabiegów. Fajnie jak partnerzy obydwoje, niezależnie od różnic w reaktywności, wiedzą, co się może dziać. Że jeśli partner bierze tabletki na depresję, jeśli jest w kryzysie, ale nadal się kochacie, to może właśnie warto o tym pamiętać i na przykład no, nawiązać z tym partnerem relację seksualną, zorganizować mu randkę, nawet jeśli sami jesteśmy z tych, wiecie, wtórnych, czyli też nie myślimy na co dzień o tym, że nagle czujemy podniecenie seksualne. Dobrze jest słuchać swojego ciała, dobrze jest y, czuć swoje ciało. Z tego samego powodu zachęca się kobiety i mężczyzn do regularnej masturbacji, bo to jest aktywność seksualna, która utrzymuje nasze libido i nasze hormony na odpowiednim poziomie. I nawet jeśli jest to taki rodzaj rytuału, to on może utrzymać nas na y, tym odpowiednim poziomie, który będzie później dawał nam więcej satysfakcji. Jest mnóstwo rzeczy, które możemy zrobić. Myślę, że na ten temat zrobimy film z Alkiem, co można zrobić, żeby się zachciało seksić. Co można zrobić, żeby pobudzić się i partnera, partnerkę seksualnie i żeby przyjemnie spędzić czas. Nie bójcie się tego, że mamy różną seksualność i w różny sposób przeżywamy seks. To tylko powoduje, że jesteśmy bardziej interesujący dla siebie i mamy więcej wyzwań przed sobą. I te wyzwania mogą być bardzo uczące, a przede wszystkim bardzo zbliżające. Mam nadzieję, że było to dla Was pomocne wideo. Mam nadzieję, że czegoś się z niego nauczyliście.
I mam nadzieję, że od dzisiaj będziecie bardziej y, troskliwie i świadomie przeżywać własną seksualność i seksualność partnera i partnerki. Pa!